Od pokoleń galaktyczne rasy bojowe, Krawani, Gortakowie, Threxianie, nosiły dumne miano Dzieci Śmierci. Ich światy były surowe, bezlitosne i pełne drapieżników, które czaiły się pod każdym liściem. Tam, gdzie jedno ukąszenie kończyło życie, a noc była tak zimna, że pękały szkielety, oni dorastali. Żyli, walczyli, ginęli. I wierzyli, że są jedynymi istotami, które naprawdę rozumieją brutalność istnienia. W ich społeczeństwach śmierć nie była tragedią, lecz dowodem na to, że życie było prawdziwe. Każda rasa, która nie podzielała tego samego okrucieństwa natury, była uznawana za słabą, godną pogardy, może nawet litości. Aż pewnego dnia patrol zwiadowczy Threxian trafił na nieznaną, niepozorną planetę obracającą się wokół żółtej gwiazdy. Atmosfera była stabilna, grawitacja umiarkowana, ekosfera zaskakująco różnorodna. Pierwsze analizy nie wykazały niczego szczególnego, a jednak coś ich zatrzymało. Zdjęcie, które zarejestrował jeden z ich dronów, ludzie brodzący w wodzie, wściekle zimnej, pomiędzy ostrymi skałami, śmiejący się, gdy fale łamały im kolana. Brak ochrony, brak barier, brak sensu. Z początku uznano to za pokaz, mistyfikację, może inscenizację mającą ukryć rzeczywistą technologię przetrwania. Ale kolejne materiały tylko pogłębiały niepokój. Ludzie nurkowali pod lodem bez sprzętu, wspinali się na góry bez egzoszkieletów, biegali przez pustynię rozgrzane do stu stopni. I co gorsza, robili to dla zabawy. Była w nich jakaś lekkość, jakby śmierć była tylko jednym z możliwych zakończeń przygody, a nie czymś, czego należało unikać za wszelką cenę. Zwiadowcy wrócili z pytaniem, którego nikt nie rozumiał. Czy naprawdę jesteśmy jedynymi śmierciowcami we wszechświecie? Wielka Rada Krawani, najstarsza cywilizacja znana z przetrwania na planecie, gdzie burze pyłowe trwały miesiącami, zignorowała ostrzeżenia. Uznano ludzkość za egzotyczną ciekawostkę, nędzny gatunek bez naturalnej zbroi, z krótką długością życia, który przez przypadek ewoluował zbyt szybko. Nie rozumieli, że przetrwanie nie zawsze przychodzi przez siłę. Czasem przychodzi przez uparte, głupkowate trzymanie się życia bez powodu. Postanowiono rozpocząć misję obserwacyjną, nie z powodu strachu, ale z ciekawości. Gortakowie wysłali trzy statki na orbitę Ziemi. Obserwowali ludzi podczas konfliktów, katastrof, pandemii i coś zaczęło im się nie zgadzać. Gdy ogień trawił lasy, ludzie walczyli z ogniem rękami, nosząc wodę w butelkach. Gdy trzęsienie ziemi pochłonęło miasta, nie czekali na rozkazy. Grzebali w ruinach gołymi rękami, krzycząc imiona bliskich, walcząc o każdą sekundę, o każdy oddech. W tym był obłęd, w tym był chaos, ale w tym była dusza, której nie potrafiły zrozumieć żadne algorytmy wojen galaktycznych. W końcu doszło do pierwszego bezpośredniego kontaktu. Na zboczu góry położonej w miejscu zwanym Himalaje, przedstawiciel Gortaków pojawił się przed grupą ludzi, gotów zademonstrować swoją wyższość. Spodziewał się krzyków, ucieczki, może panicznego błagania.
Zamiast tego jeden z ludzi, stary mężczyzna w kurtce pokrytej lodem, spojrzał na niego, uniósł brew i powiedział: „Chcesz trochę zupy?” Obcy nie zrozumiał. A potem zrozumiał, że to, co uważał za groźne, było dla nich codziennością. Zameldował to dowództwu, które nie chciało tego słyszeć. Bo jeśli Ziemia naprawdę była planetą śmierci, to nie tylko przez swoje warunki. Była nią, bo jej mieszkańcy przetrwali mimo wszystkiego. Bez technologii, bez ułatwień, bez wsparcia z zewnątrz. Ich broń to była pamięć. Ich tarczą miłość, która nie miała sensu w świecie pełnym bólu. Ale właśnie dlatego, gdy inni umierali, oni jeszcze śpiewali. Gortakowie zaczęli się bać, bo zrozumieli, że to nie Ziemia ich zniszczy. Zniszczy ich to, że przez cały czas myśleli, że znają śmierć, a nigdy nie poznali człowieka. Galaktyczne rady, napompowane tysiącami lat dominacji, nie zniosły myśli, że ich tytuł jedynych śmierciowców został zakwestionowany. Dlatego wysłano flotę na orbitę Ziemi, nie dla wojny, ale żeby przypomnieć Ziemianom, gdzie jest ich miejsce. Ludzkość nie zareagowała alarmem, nie odpaliła rakiet ani nie zmobilizowała armii. Zareagowała ciszą. Nad planetą zawisły dziesiątki okrętów, każdy o sile zdolnej stopić kontynent, ale Ziemia milczała. Rządy nie przemówiły, wojsko nie poruszyło się z baz, zamiast tego świat patrzył w niebo. Ludzie z każdej kultury, z każdej granicy po prostu wstali i spojrzeli w górę, jakby coś wewnętrznego poruszyło ich bardziej niż dźwięk syren. Nie było paniki, był oddech. Jeden wspólny, niespieszny, głęboki, jakby cały gatunek postanowił przypomnieć, kim jest, zanim ktokolwiek spróbuje im to odebrać. Pierwszy strzał oddano z imperialnego pancernika klasy Xarthul. Zniszczył stację meteorologiczną w Arktyce. W odpowiedzi Ziemia wysłała sygnał, starożytną melodię. Nie była to wiadomość zakodowana binarnie, ani militarny kod. To była piosenka Don't Let the Sun Go Down on Me. Piosenka, która przeleciała przez wszystkie kanały, z której śmiejący się operatorzy wojny niczego nie zrozumieli. Ale coś w niej sprawiło, że niektórzy z nich zaczęli płakać. Bo ludzie nie odpowiedzieli złością, odpowiedzieli pamięcią. Kilka godzin później nad Antarktydą pojawił się pierwszy Terran Ghost Class. Okręt, który istniał tylko w teoriach. Niewidoczny dla radarów, poruszał się jak cień między wymiarami i zadał cios nie przez zniszczenie, ale przez oślepienie. Wyłączył całą sieć sensoryczną floty w milisekundę. Okręty pozostały ślepe, głuche i bez dowództwa. Ludzie nie zniszczyli ich.
Jeszcze. Ale wszyscy, absolutnie wszyscy zrozumieli. Ziemia się obudziła. W wieży dowodzenia jednego z gorthakich pancerników młody oficer zadrżał, gdy zobaczył, że jeden z Terran pojawił się na ich mostku. Bez transportu, bez skanów, bez zapowiedzi. Stał pośrodku, bez broni, bez zbroi, w czarnym płaszczu z rękami splecionymi z tyłu. Tylko spojrzał na nich. Nie uśmiechnął się, nie przemówił. Po prostu patrzył. I to wystarczyło, by pięciu żołnierzy upadło na kolana, a jeden uciekł z krzykiem. Ten człowiek nie był żołnierzem w tradycyjnym sensie. Był czymś innym. Nazywano ich w wewnętrznych raportach bezimiennymi, specjalne jednostki wywiadowcze Ziemi, które nie zabijały przez broń, lecz przez obecność. Potrafili rozpoznać ból, który skrywał się za logiką obcych imperiów. Mówiono, że byli ci, którzy przetrwali wszystko, co człowiekowi nie powinno być dane. Obozy, wojny atomowe, utratę rodzin, zdrady przyjaciół, całe epoki rozczarowań. Nie po to, by się mścić, ale po to, by przypominać. Czym jest śmierć? Czym jest życie? W tym samym czasie, na orbicie Saturna, inna jednostka ludzi, ubrana w stare mundury z czasów, których galaktyka nie pamiętała, wypuściła zapis wizualny. Pokazywał historię Ziemi, upadek cywilizacji, powstanie z gruzów, wędrówki przez zimę nuklearną, odradzanie nadziei z błota i krwi. I dzieci. Zawsze dzieci, brudne, ale śmiejące się, biegające w ruinach. Obcy, którzy to oglądali, nie mogli oddychać. To nie była propaganda. To była prawda, której nie znali. I to prawda ich przeraziła. Floty zaczęły się cofać. Nie przez rozkazy, ale przez instynkt. Jak zwierzęta, które czują zbliżające się tsunami. Nawet najtwardsze rasy, Kserani, którzy żyli we wnętrzach gwiazd, Tarnowie, którzy karmili się lawą, zaczęli szeptać o Ziemianach jako pradawnym demonie, którego lepiej nie budzić. Ale demon nie przyszedł zniszczyć. On przyszedł przypomnieć, bo gdy inne rasy uczyniły śmierć Bogiem, ludzie uczynili ją towarzyszem, który siedzi cicho przy stole i przypomina, by nie tracić ani dnia. I jeśli galaktyka naprawdę uwierzyła, że zna śmierć, to po raz pierwszy zobaczyła ją w oczach tych, którzy przez nią przeszli, lecz nigdy nie pozwolili jej zdefiniować ich istnienia. Terranie nie przyszli po zemstę. Przyszli po pamięć. I to właśnie zabolało najbardziej. Nad orbitą Neptuna zawisła cisza. Żadne skany, żadne sygnały, żadne komunikaty z floty, która miała obserwować dalsze ruchy Ziemi, nie powróciły. Wysłano zastępczą grupę zwiadowczą, elitarnych agentów Imperium, wyszkolonych w warunkach ekstremalnych, zdolnych przetrwać w próżni i przeżyć kontakt z plazmowymi falami słonecznymi.
Ich zadaniem było jedno – dowiedzieć się, co się stało z poprzednią flotą. Znaleźli tylko puste wraki, rozłożone jakby przez samą przestrzeń, bez śladów walki, bez spalonej blachy, bez strzałów. Tylko w jednym kokpicie odnaleźli coś jeszcze. Ekran odtwarzający nagranie rozmowy ojca z córką prowadzonej tuż przed wybuchem starej wojny atomowej na Ziemi. Głos ojca drżał, dziewczynka śmiała się i coś w tym śmiechu przeniknęło obcych na wskroś. Tego dnia Galaktyczna Rada zwołała swoje najpilniejsze posiedzenie od ponad dwóch tysięcy lat. Obrazy ludzi w pustkowiach, trzymających się za ręce, budujących z ruin, nie napędzały strachu przez wojnę. One wzbudzały niepokój przez coś znacznie starszego. W ich oczach dostrzegano nie podbój, ale absolutny brak strachu przed stratą. I właśnie to sprawiało, że nie dało się ich zastraszyć, zdominować ani podporządkować. Bo ludzie znali piekło. Oni zbudowali się z jego cegieł. Na tajnym spotkaniu Sojuszu Krawani komandor Wurlak, słynny z wybicia całych kolonii własnymi rękami, trzymał głowę nisko. Powiedział, że słyszał ich śpiew, nie z głośników, nie z transmisji, ale we śnie, że śpiewali, jakby każdy wers był zapisem bólu. A jednak w tym bólu była siła, jakby każdy raz, kiedy ktoś próbował ich złamać, zostawiał bliznę, a każda blizna zamieniała się w znak, którego nie dało się usunąć. W tym samym czasie na obrzeżach galaktyki jedna z ludzkich jednostek pomocowych wylądowała na planecie Ceran-Shipst, gdzie szalała plaga groźniejsza niż cokolwiek znanego wcześniej. Zeranianie umierali, dusząc się własnym tlenem. Żadne technologie nie działały, a lokalne rządy uciekły. Ale ludzie nie uciekli. Wkroczyli bez ochrony, bez warunków, przynieśli ręczniki, wodę i śpiew. I chociaż połowa z nich umarła, reszta została, aż plaga się skończyła. Gdy pytano ich dlaczego, tylko jeden z nich odpowiedział, bo wy też macie dzieci. W raportach wojennych Galaktycznego Sztabu zaczęły pojawiać się słowa, których nigdy wcześniej nie używano. Emocja, wyrzuty sumienia, nielogiczny strach. Ale jeden z oficerów, stary jak najstarsze księgi Imperium, powiedział coś jeszcze. Nie boimy się ich broni. Boimy się, że to oni nauczą nas być kimś innym. I w tym był największy lęk, że ludzkość, która powinna była się dawno poddać, zamiast tego nauczyła się żyć tak głęboko, że żadne imperium nie potrafiło już patrzeć na siebie bez wstydu. Wojna nie nadeszła w sposób znany galaktyce. Nie było flar silników, ognistych deszczy ani triumfalnych marszów. Nadeszła tak cicho, że niektórzy nawet nie wiedzieli, że już trwa. Zaczęło się od tego, że archiwa galaktyczne zaczęły znikać. Nie zniszczone, ale przepisane. Kiedy jeden z głównych ośrodków naukowych otworzył swoje dane, cała historia wojny między Gorthakami a rasą El w systemie Tevros była zamieniona na opowieść o dwóch dzieciach, które podzieliły się jedzeniem na zgliszczach bitwy.
Obce imperia zadrżały. Nie dlatego, że coś zostało wymazane, ale dlatego, że ich dzieci zaczęły pytać. Kiedy mały Wronak, syn generała, zapytał: tato, dlaczego nie śpiewamy jak ludzie? Jego ojciec nie umiał odpowiedzieć. Gdy młodzi adepci wojny treksjańskiej zaczęli odmawiać udziału w egzekucjach, powołując się na ludzkie kodeksy wojenne, które nie istniały nigdzie indziej, zaczęto rozumieć, że wojna się zmienia. Bo nie chodziło już o dominację. Chodziło o to, kto zostanie zapamiętany. Ludzie nie podbijali światów, oni zostawiali opowieści. I właśnie dlatego nikt nie mógł ich zatrzymać. Bo jak zniszczyć kogoś, kto w twoim własnym języku nauczył twoje dzieci śmiać się inaczej? Najwięksi dowódcy imperiów zwołali tak zwaną milczącą naradę. W sali bez kamer, bez światła, bez technologii, tylko stare głosy. I jeden z nich, półślepy, powiedział: próbowaliśmy ich zniszczyć, ale oni nie przyszli, żeby wygrać. Przyszli, żeby nas zrozumieć. A może, żebyśmy my zrozumieli samych siebie. I po tych słowach nikt się nie odezwał przez trzy dni. Bo oto nastała wojna, której nikt nie wypowiedział. Wojna nie o planety, nie o surowce, nie o kontrolę. Wojna o duszę galaktyki. A ludzie byli jej lustrem. Gdy najstarsze gwiezdne rasy spoglądały na siebie, szukając w oczach odpowiedzi, które dawno wyparowały, Ziemia przestała czekać. Nie wypowiedziała wojny, nie ogłosiła odwetu, nie uruchomiła flot, a jednak cały wszechświat drżał. Terranie nie maszerowali jak armia, nie przemieszczali się jak żołnierze. Oni po prostu szli. Pojawiali się pośród ruin starych bitew na planetach przeklętych i zapomnianych, w miejscach, gdzie nawet maszyny odmawiały działania. Szli z otwartymi dłońmi, bez transparentów, bez flag, a tam, gdzie stanęli, rzeczy się zmieniały. Na Feron Kal, planecie zniszczonej przez tysiącletnie eksperymenty broni grawitacyjnej, gdzie przez wieki nie rosło nic, wyrósł pierwszy kwiat. Naukowcy Krawani nie potrafili tego wyjaśnić. Gleba była martwa, powietrze toksyczne, a jednak wokół ludzi coś się budziło. Niektórzy nazywali to przypadkiem, inni cudowną anomalią, ale prawda była cichsza. Ludzie nie przynosili życia, ludzie przypominali, że istniało. W orbitujących laboratoriach, gdzie prowadzono symulacje kontaktów z cywilizacjami typu ziemskiego, badacze zauważyli coś niepokojącego. Ich własne sztuczne inteligencje, które miały analizować ludzką słabość, zaczęły śpiewać w języku, którego nie zaprogramowano. Melodie Ziemi z czasów sprzed elektryczności, przed wojną, przed kosmosem. Sztuczne umysły, wyprane z emocji, nagle odczuwały nostalgię za czymś, czego nigdy nie znały. Imperia zaczęły rozumieć, że nie mają do czynienia z przeciwnikiem militarnym. Miały do czynienia z cywilizacyjnym echem, które przeszło przez próżnię jak szept z przeszłości i zmieniało tożsamość odbiorcy.
Kiedy Rada Galaktyczna spotkała się ponownie, nie było już krzyków ani deklaracji. Była tylko jedna projekcja. Mała ludzka dziewczynka trzymająca pluszowego misia pośród ruin zniszczonego miasta, patrząca w niebo z czymś, co obcy nazwali nadzieją. Jeden z radnych upadł na kolana. Inny zrzucił insygnia Imperium i wyszedł z sali. Nie dlatego, że przegrali, ale dlatego, że po raz pierwszy od eonów widzieli, że istnieje coś większego niż zwycięstwo. Coś, czego nie da się zapisać w protokole wojennym. Niektórzy próbowali jeszcze zrozumieć, jak to się stało. Jak rasa, która z biologicznego punktu widzenia była krucha, śmiertelna i niestabilna, potrafiła rzucić cień na cywilizację gwiazd. Ale nikt nie potrafił wskazać chwili, w której wojna przeszła z fizycznej do duchowej, bo wojna nie była już walką, była lustrem. A ci, którzy w nie patrzyli, nie zawsze lubili to, co widzieli. W najgłębszym archiwum galaktyki, Halu Szeptów, gdzie zapisywano każde ważne wydarzenie od czasów Wielkiego Rozpadu, pojawił się nowy wpis. Nie napisała go żadna rada, nie stworzyła żadna maszyna. Pojawił się sam. Nosił tytuł Pierwszy dzień prawdziwego milczenia. Zawierał tylko jeden obraz. Człowieka w płaszczu, siedzącego na krawędzi zniszczonego statku, patrzącego na wschód słońca na planecie, której nazwy nikt nie znał. Ale w jego oczach była historia całej galaktyki. I każdy, kto spojrzał w ten obraz, czuł coś, czego nie rozumiał, ale czego nie mógł zapomnieć. Na planecie Salvor, gdzie przez tysiąclecia szkolono elitarnych łowców głów, doszło do buntu. Nie z bronią, ale z piórem. Jeden z instruktorów, którego uczono nienawiści, napisał: być może oni nie są śmiercią, być może oni są tym, co zostaje po niej. I odszedł. Uczniowie podążyli za nim. Cała instytucja się rozpadła. Bo jak uczyć strachu wobec tych, którzy uczyli miłości wobec końca? Terranie przestali mówić, zaczęli być obecni w radach planetarnych, w pieśniach lokalnych kultur, w snach dzieci. Nie prosili o miejsce przy stole. Ich same imię stało się miejscem. Miejscem, w którym każda rasa musiała zapytać siebie, czy potrafi kochać tak, jak człowiek nienawidził, głęboko, bez granic, przez ból. I wtedy, w samym sercu galaktyki, na pustyni starej planety Konkwisty, Terranin usiadł naprzeciwko imperatora Zornaxa, pogromcy cywilizacji, zdobywcy milionów światów. Nie przyszedł z armią, przyszedł z torbą pełną listów. Listów, które dzieci ze zniszczonych planet pisały do ziemi, dziękując za wodę, za piosenki, za ciepłe ręce. Imperator otworzył jeden, a potem drugi. I płakał. Nie ze wstydu, ale dlatego, że nie potrafił sobie przypomnieć, kiedy ostatni raz coś czuł. Galaktyka zamilkła. Nie dlatego, że przegrała, ale dlatego, że musiała zacząć słuchać.
A głos, który przemówił z tej ciszy, należał do człowieka. Nikt nie wiedział, kiedy dokładnie imperium przestało istnieć. Nie było jednego momentu, jednej eksplozji, jednego podpisu. Po prostu z dnia na dzień rozkazy przestały mieć znaczenie, flagi przestały powiewać, a żołnierze, zamiast maszerować, siedzieli w ciszy, patrząc na gwiazdy. Imperator Zornax nie zginął, nie został obalony. On po prostu zamilkł. Po rozmowie z człowiekiem, którego imienia nikt nie zapamiętał, przestał mówić, przestał krzyczeć, przestał dominować. Jego tron, zbudowany z kości podbitych ras, obrósł kurzem, aż w końcu ptaki z planety Lurda zamieniły go w gniazdo. Żaden następca nie przyszedł, bo już nikt nie chciał nosić tej korony. Nie po tym, co zobaczyli. W planetarnych szkołach, gdzie przez wieki uczono o ludzkiej brutalności, dzieci zaczęły pytać inne pytania. Nie, jak ich pokonać, ale dlaczego nikt im nie pomógł, gdy płonęli? Gdy projekcje ludzkich wspomnień, nie filmów, ale autentycznych nagrań bólu, śmiechu, prób i łez, zaczęły krążyć po systemach jak legendy, nawet najtwardsze cywilizacje nie mogły ich odrzucić. Przekazywano je szeptem, z ręki do ręki, jak zakazane świętości. I każda z tych historii nie kończyła się wojną. Kończyła się przetrwaniem. Nie przez siłę, lecz przez to, że człowiek, mimo wszystko, wstał i poszedł dalej. Na pustkowiach zniszczonego świata Vorrak, gdzie dawniej mieściły się kolonie karne dla buntowników, stanął pierwszy ludzki pomnik poza Układem Słonecznym. Nie był to monument chwały, nie był triumfalny, nie miał wygrawerowanych nazwisk. Był prosty. Przedstawiał rękę wyciągniętą z ruin, dłoń otwartą, gotową, żeby chwycić inną. A na cokole wyryto tylko jedno zdanie, tłumaczone na każdy język galaktyki. Nie chcieliśmy waszego świata, chcieliśmy tylko przetrwać w swoim. Wtedy narodziło się nowe słowo, którego nie znały słowniki imperialne. Nie oznaczało ono podboju, strachu ani dominacji. To słowo brzmiało człowieczeństwo. I choć nie każda rasa potrafiła je wymówić poprawnie, każda poczuła jego ciężar. Galaktyczne stolice, kiedyś święte ośrodki władzy, niepodważalne, niezachwiane, zaczęły się przekształcać. Nie przez siłę, nie przez strach, ale przez zrozumienie, które nadeszło jak zmierzch. Cicho, ale nieubłaganie. W wielkiej sali obrad w centrum planety Kheratos, do której wcześniej ludzie nie mieli wstępu, pojawiło się niespodziewane krzesło. Nie złote, nie wysadzane klejnotami, ale z drewna ziemskiej brzozy, wyciętego ręcznie, z prostym grawerem. Gość, nie pan. Nikt nie przyznał się do jego wniesienia. A jednak, kiedy przyszedł przedstawiciel Ziemi, ubrany nie w zbroję, lecz w starą kurtkę pilota, wszyscy wstali. I po raz pierwszy nikt nie mówił, bo oni już nie oczekiwali przemowy. Czekali na obecność. Nie było już potrzeby dowodzić czegokolwiek. Galaktyka wiedziała, Ziemianie, ci dziwni, śmiertelni, niestabilni, pełni sprzeczności i żarliwych uczuć. Byli nie do pokonania, nie dlatego, że byli silni, Ale dlatego, że byli prawdziwi. Nie chowali się za wiekami mitologii. Ich mit był tworzony teraz i każdy go czuł, bo to był mit, który mógłby być czyjś własny. W odległych enklawach dzieci wszystkich ras zaczęły malować ludzi, nie jako wojowników, ale jako nauczycieli, opiekunów, czasem nawet przyjaciół z wyobraźni, a co ważniejsze, zaczęły siebie malować z nimi. Ramię w ramię, bez strachu. I powstało nowe pokolenie, które nie znało Ziemi jako planety wojny, lecz jako planety pamięci. I ta pamięć, żywa i bolesna, ale pełna życia, zasiała coś, czego żadne imperium nigdy nie potrafiło zasiać. Nadzieję. I właśnie w tej nadziei narodziło się ostatnie przesłanie, którego nikt oficjalnie nie wypowiedział, ale które każdy znał. Nie będziemy się kłaniać ziemi. Będziemy się od niej uczyć. I tak, bez wystrzału, bez tronu, bez hymnu, ludzie stali się tym, czego galaktyka się najbardziej bała, a jednocześnie najbardziej potrzebowała. Nie nowymi władcami, ale starym lustrem, w którym każdy, kto odważył się spojrzeć, widział nie to, kim był, lecz kim mógłby się stać.